Zmorą wszystkich kierowców jest poranny rozruch samochodu po mroźnej nocy, bo nie każdy ma to szczęście, by auto zostawić w garażu. Na siarczystym mrozie stoją też miejskie autobusy, dokładnie sto dwadzieścia, a każdy jeszcze w środku nocy trzeba uruchomić, żeby był sprawny i gotowy co najmniej pół godziny przed wyruszeniem w trasę.
Autobus sprawdzamy, czy ma płyny, nie, czy nie wycieka coś z niego. Uruchamiamy go, włączamy ogrzewanie na dmuchy i przychodzimy za jakieś piętnaście minut sprawdzić, żeby go nagrzać i czy chodzą drzwi, hamulce, czy działają, i wtedy już autobus jest przygotowany do, do pracy.
Pierwsze autobusy muszą być gotowe do jazdy już o trzeciej w nocy. Jeżeli silnik któregoś z nich nie odpala, technicy udostępniają mobilny agregat, który dostarcza energii niezbędnej do rozruchu. Każda z maszyn co noc musi przejść dokładny przegląd techniczny, żeby była sprawna i bezpieczna. Mechanicy sprawdzają więc stan silnika i hamulców, poziom płynu i elektronikę, bo mróz potrafi autobusom mocno dać się we znaki.
Najgorszy jest mróz wilgotny, taki jak dzisiaj mamy wiatr, wilgoć, to jest makabra. Jak suchy mróz jest, duży mróz, co każdy mówi, o duży mróz nie zapali autobus, zapali autobus na pewno i pojedzie w, w suchych warunkach mroźnych, bo prędzej jak w takich wilgotnych.
Niskie temperatury niekorzystnie wpływają na sprawność pojazdu. Bardzo ważne jest więc wcześniejsze rozgrzanie go, zwłaszcza że pasażerowie również lubią wsiadać zimą do ciepłego autobusu.
W pierwszym rzędzie to jest odpowiednie przygotowanie taboru do obsługi naszych pasażerów. Tabor tak przygotowany ma już wyższą temperaturę, jest rozgrzany. Wewnątrz są już te warunki takie, że nie dotykamy zimnego wsiadając do pojazdu, tylko jest to przyjaźniejsze po wejściu.
Prezes M P K Mieczysław Królak szacuje, że dzienny koszt przygotowania wszystkich autobusów do wyjazdu to około tysiąc złotych. Przekonuje jednak, że nie są to pieniądze wyrzucone w błoto.
Koszty również się pojawiają inne, gdybyśmy tego nie prowadzili, także to nie jest taki koszt tylko po to, żeby zwiększyć wydatki firmy, ale to jest zapobieżenie ponoszeniu kosztów awaryjnych, które by były, miały miejsce, które by miały miejsce, gdybyśmy nieodpowiednio przygotowali tabor do eksploatacji.
Tak jak autobusy nie lubią mrozów, tak nie lubią ich również pasażerowie, którzy czekają na przystankach. Odpowiednio wczesne przygotowanie miejskich autobusów przed wyruszeniem w trasę jest więc niezbędne, choćby po to, by w ciągu dnia kursowały nie tylko bezpiecznie, ale i jak najbardziej punktualnie.